W święta Wielkiej Nocy spotykamy się wszyscy przy pustym grobie Chrystusa. Do tego pustego grobu prowadziła nas droga, różna droga. Dla jednych było to wędrowanie po pustyni Wielkiego Postu, gdzie doświadczali umartwienia, wyrzeczenia, gdzie podejmowali pokutę, gdzie starali się znaleźć czas na wyciszenie, wsłuchanie się w głos Boga w czasie rekolekcji parafialnych, w końcu, by zgiąć kolana przy kratkach konfesjonału i w ten sposób przygotować się na ten jedyny wieczór i jedyny dzień, jakim jest Wielkanoc. Dla innych ta droga jest bardzo krótka. To droga tradycji, zwyczaju, by przyjść na rezurekcję, by przyjść raz, dwa razy do roku do kościoła, by świętować. Ale niezależnie od tego, jaką drogą tutaj przyszliśmy, wszyscy mamy szansę, by od tego grobu odejść ubogaceni. Spotykamy tutaj największy dar i skarb naszej wiary i naszego życia, Chrystusa Zmartwychwstałego, który mówi do nas: pokój wam. I chce, tak jak kiedyś z uczniami i nad jezioro, i do Emaus, i wiele innych miejsc, iść z nami do naszego domu, do naszej pracy, do miejsca naszych spotkań, miejsca, gdzie spędzamy czas wolny. Wszystkim naszym parafianom i gościom spędzającym wśród nas czas Wielkanocy pragnę życzyć, by zaprosili, zabrali ze sobą zmartwychwstałego Pana, by zasiadł z nami w czasie świąt do wspólnego stołu, ale potem, gdy zacznie się codzienność, gdy skończą się święta, byśmy pamiętali również o Jego obecności w naszym życiu. Pełnych Chrystusowego pokoju, pełnych wielkanocnej radości świąt Wielkiej Nocy. Jednym z symboli naszego grobu jest chleb i hasło dobry jak chleb. Tego wszystkim pragnę życzyć, byśmy dla siebie nawzajem byli, jak mówi święty Albert, dobrzy jak chleb, z którego każdy może wziąć kęs i posilić się. Szczęść Boże.